W poprzednim wydaniu poinformowaliśmy o już 3 bataliach sądowych, jakie wybuchły, kiedy swoje porządki w Urzędzie Miasta, ale także i w jednostkach podległych zaczął wprowadzać lub nadzorować Paśnik. Okazuje się, że do 11 marca odbędą się rozprawy, a nawet w jednej z nich zapadnie już prawomocny wyrok. Sądowa batalia zacznie się w najbliższy poniedziałek. To sprawa, jaką założył były prezes PEC Andrzej Kardasz. Domaga się on zapłaty prawie 100 tysięcy złotych. Oto kto pokryje owe żądania, oczywiście w przypadku wygranej Kardasza. Nasze pytanie dotarło do ratusza w środę. Burmistrz myślał, zastanawiał się i dopiero w piątek, czyli w dniu, w którym emitujemy nasz program, dotarła odpowiedź. Były prezes PEC Andrzej Kardasz skierował sprawę do sądu i domaga się wypłaty prawie 100 tysięcy złotych. Jeżeli wygra, kto pokryje jego żądania? Pytaliśmy Paśnika.
Pan Kardasz pozostaje w sporze ze spółką PEC, więc wynik postępowania dotyczyć będzie tylko jego i spółki.
To stwierdzenie burmistrza odnoszące się wprost do zadanego pytania. Jak zatem widać, to nieco którzy popełnili ewentualny błąd, oczywiście w przypadku potwierdzenia ich przez sąd, ale spółka PEC, czyli majątek wszystkich mieszkańców Lubartowa, wskazany jest w odpowiedzi. Sprawa, nazwijmy ją Kardasza, otwiera sądowy maraton. 2 tygodnie później, bo 2 marca już sam Paśnik zasiądzie na sali rozpraw jako ten, który według osoby kierującej pozew miał dopuścić się w miejscu pracy, czyli w Urzędzie Miasta, mobbingu.
W chwili obecnej toczy się jeszcze jedna sprawa z powództwa byłego pracownika przeciwko Urzędowi Miasta Lubartów.
Potwierdza spór z byłą szefową Urzędu Stanu Cywilnego burmistrz. Z pewnością będzie to wyjątkowo ciekawy proces i obiecujemy, że pojawimy się na nim z kamerą. Wisienką na torcie będzie to, co wydarzy się 11 marca. Tego dnia zapadnie wyrok już w drugiej instancji w sprawie także byłego pracownika, którego zwolnił Paśnik. To były szef związków zawodowych w Urzędzie Miasta. Ów pracownik wygrał już z Paśnikiem w pierwszej instancji. Burmistrz się odwołał od wyroku i dokładnie 11 marca ma być rozpatrzone owo odwołanie. Jeżeli sąd apelacyjny utrzyma wyrok w mocy, to były pracownik otrzyma finansowy zastrzyk. O kasę, jaką do tej pory ma zasądzony były szef Solidarności, także dopytywaliśmy Paśnika. Proszę powiedzieć, jak zakończyła się w pierwszej instancji sprawa z pracownikiem, którego zwolnił pan w chwili, kiedy był chory? Zapytaliśmy burmistrza.
Zgodnie z kodeksem pracy pracownik został zwolniony z powodu długoterminowej nieobecności w pracy wynoszącej ponad 9 miesięcy. Wyrok pierwszej instancji sądu nie jest wyrokiem prawomocnym. Od wyroku została złożona apelacja. Sprawa pozostaje w toku.
Stanowczo stwierdził Paśnik. W związku z wyrokiem sądu dopytaliśmy o już zasądzone, ale jeszcze nieprawomocne środki finansowe. Jaka została zasądzona kwota na rzecz tego pracownika?
Na chwilę obecną prawomocnym wyrokiem sądu nie została zasądzona żadna kwota.
Jednoznacznie odpowiada burmistrz. Naszej redakcji udało się nieoficjalnie potwierdzić, że jednak sąd pierwszej instancji nakazał wypłacić byłemu pracownikowi określone środki finansowe.
I nie są to kwoty małe.
Patrząc na kalendarz burmistrza na najbliższy miesiąc, to będzie on mocno zajęty, ale niestety nie zarządzaniem miasta. W sądach odbędą się aż 3 sprawy, które bezpośrednio lub wprost zostały skierowane przeciwko działaniom burmistrza, które to działania według skarżących zostały dokonane ze złamaniem prawa. Już w marcu poznamy zapewne pierwszy z wyroków i miejmy nadzieję, że to nie my, podatnicy, będziemy wypłacać zasądzone przez sąd kwoty. Dla kanału S Bartosz Giza.